Program IB. Program IB to nie tylko program, jak widzę, bazując codziennie z uczniami. To jest przede wszystkim trening charakteru. Zarządzają ci uczniowie swoim czasem jak mistrzowie. Mają harmonogram, masę deadline'ów, masę przede wszystkim odpowiedzialności, co do kiedy spiąć. Naprawdę to ich trenuje w taki pozytywny sposób. Dalej myślą bardzo krytycznie uczniowie w programie IB, dlatego że to nie jest program tylko do nauczenia wykucia, ale bardzo wiele elementów musi być ta analiza i krytyczne myślenie. Trzeci element to przede wszystkim dbanie o siebie. Oni wiedzą, że tak muszą zarządzać przedmiotami szkolnymi, ale masą esejów, extended essay, talk, CAS, czyli tym czasem wolnym, żeby to wszystko popłynęło właściwą stronę. Dlatego dla mnie uczniowie IB mają te skille bardzo mocno wypracowane i dlatego mówię, że ten program to jest trening reżimowy charakteru.